Cześć, Łukasz z tej strony. W tym materiale krótko taka wskazówka o tym, w jaki sposób możemy poniekąd dowiedzieć się więcej o danej osobie, która do nas pisze, z nami się kontaktuje, po prostu na podstawie e-maila, tak? Czyli działa to też czasami na numerze telefonu, tak? Czyli możemy tutaj wpisać, powiedzmy, numer telefonu, tak? I odnaleźć, ale no powiedzmy najczęściej na podstawie maila, tak? Czyli bardzo często jest tak, że w treści maila, jeśli to jest jakaś firma bądź osoba, która ma swoją stronę internetową, może mieć tak, że ma niestandardową domenę maila, tak? Czyli chodzi o to, że tutaj po znaku małpa mamy coś takiego, tak? Często tu jest gmail.com, czy tam jakieś o2.pl, onet.pl i tak dalej. Natomiast jeśli jest coś niestandardowego, na przykład tak jak w moim przypadku jest łukaszmiłoś.pl. Zresztą tak samo jakbyśmy mieli, wiadomo, o2.pl, no to włączy nam się po prostu strona, tak? Czyli to jest adres tak naprawdę strony internetowej. W moim przypadku łukaszmiłoś.pl, tak? Czyli to jest małpa, to jest oczywiście też adres strony internetowej i wtedy już ze strony internetowej jesteśmy w stanie się dużo dowiedzieć. To jest raz. Oczywiście to też nie jest reguła, bo czasami ktoś może mieć właśnie takiego maila profesjonalnego, ale może nie mieć strony internetowej, bo albo już wygasła, tak, albo nikt nigdy jej nie miał. Ale to jest właśnie taka wskazówka, tak, czyli że w mailu często jest ukryta strona internetowa. Jak wiemy, na stronie internetowej zazwyczaj jest dużo informacji o danej firmie czy osobie. Natomiast też po prostu wpisując taki e-mail w wyszukiwarkę, najczęściej pokaże nam się też, gdzie został on użyty. Zobaczcie, tutaj właśnie jest pokazane, tak, że tutaj jest ten mail został użyty. Oczywiście nie do logowania czy do jakiegoś konta założenia, tylko po prostu jest on bezpośrednio wpisany na stronie internetowej. Tak, tutaj mamy ten mail, mamy ten i ten i już możemy znaleźć informację, tak, czyli w ten sposób możemy właśnie dość łatwo odkryć, dowiedzieć się więcej po prostu o danej osobie, kim ona jest, co robi i tak dalej, żeby wiedzieć, czy się dalej z nią kontaktować i tak dalej, tak? Więc to tyle w tym materiale. Taką drobną wskazówką chciałem się podzielić, bo być może nie każdy wie, że właśnie często czy w mailu jest ukryta adres strony internetowej, czy właśnie w jaki sposób możemy znaleźć osobę, która stoi za danym e-mailem.